Pan z wami, duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryst. Siadajcie, siadajcie, moi drodzy, na chwileczkę. Dzisiaj już nie będzie tak dużo mówienia, będzie krócej, bo jest msza święta. Dziwna ta Ewangelia, strasznie takie, to co przed chwilą przeczytałem ten fragment, bardzo taki trudny. Jest mowa o jakichś kreskach, jotach, o prawie. Moi drodzy, kiedy Pan Jezus mówi o prawie, o tym, że prawo się nie zmieni, że nie może się zmienić, chodzi mu po prostu o przykazania. Przykazania. Znacie przykazania? Kto zna dziesięć przykazań? Trzecioklasiści pewnie znają dobrze, nie? Dziesięć przykazań. Kto powie, jakie jest pierwsze przykazanie? Powiesz?
Nie będziesz miał Pana Boga, nie będziesz miał tych bogów przede mną.
Bardzo dobrze. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Elegancko. Drugie przykazanie ktoś mi powie?
Nie będziesz używał imienia Pana Boga Twego nadaremno.
Okej, elegancko. A kto pamięta trzecie? Pamiętasz?
Nie zabijaj.
Czy to jest trzecie przykazanie? A które to jest przykazanie? Nie zabijaj, to które przykazanie? Powiedz.
Piąte.
Piąte. A trzecie jest jakie?
Pamiętaj, aby w dzień święty święcić.
Elegancko. Opuśćcie ręce. Super. Te trzy przykazania, w zasadzie cztery nam już wystarczą, bo na pewno y, widzę, że już umiecie, przynajmniej z grubsza kojarzycie te przykazania, na pewno trzecioklasiści. Więc o to Panu Jezusowi chodzi, że te przykazania, te zasady, wedle których żyjemy, one nie ulegają zmianie. I mówi, i mówi Pan Jezus dalej, że żadna kreska ani żadna jota się nie może zmienić. Wiecie, co to jest jota? Ciekawe, czy wiecie, co to jest jota.
Ktoś wie, co to jest jota? No, ciekawe, no, proszę bardzo.
Baby Yoda.
Nie, Baby Yoda to nie, to nie są Gwiezdne Wojny, słuchaj, spokojnie, spokojnie. Jota, moi drodzy, jota to jest taka literka. Tylko że to nie chodzi tutaj nam o alfabet taki, który znamy. Już wszyscy chyba znają. Przedszkolaki znają alfabet? Tak? Nie słyszę. No właśnie. Nawet przedszkolaki znają alfabet i wiedzą, że nie ma tam takiej literki jak jota. Wiecie, że Pan Jezus nie używał takiego alfabetu jak my? Umiał pisać. Bo mamy taki fragment, w którym Pan Jezus pisze na piasku, więc to znaczy, że umiał pisać. Natomiast pisał innym alfabetem. Nikt z was by nie odczytał tego alfabetu. Ja też nie, nie odczytam tego alfabetu, chociaż studiowałem pół roku ten alfabet, ale już zapomniałem. Ale ksiądz Patryk jest ekspertem w dziedzinie tego alfabetu. Jak go poprosicie, to wam coś powie po hebrajsku i na pewno też coś zapisze w języku hebrajskim. Bardzo dobrze się zna, to jest prawdziwy ekspert. Także moi drodzy, yy, jota to jest taka literka alfabetu, tylko że ona jest taka malutka. To jest najmniejsza literka, taka malutka. Jak normalna litera jest taka w alfabecie, to jota jest taka malutka, maciupeńka. I Pan Jezus mówi, że nawet ta najmniejsza, najmniejsza literka się nie może zmienić, bo ona ma znaczenie. I dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o tym, że małe rzeczy mają znaczenie. Kto z was widzi, co ja trzymam w ręce? Kto widzi? Ostatnie ławki widzą? Co trzymam w ręce? Nie widzą. Właśnie bardzo dobrze, że nie widzicie. Ksiądz Piotr mówi, że da mi może większą, żeby wszyscy widzieli. Ja mówię, nie, właśnie chodzi o to, żeby nie widzieli. Co to jest? No właśnie, usiądźcie elegancko. To jest, moi drodzy, igła. Igła, słuchajcie. Jakbym przez przypadek ją upuścił i mi spadła, to nawet, nawet byście nie usłyszeli, jak uderza o ziemię. Jest taka malutka. Igła jest malutka, bardzo mała. I wydawałoby się, że... A, już, gdzie? Wydawałoby się, że nie może zrobić nic wielkiego. Ale słuchajcie, gdybym jakiegoś urwisa tutaj złapał i go tą igłą dźgnął, ale by była afera, słuchajcie, zaraz byłby płacz, pogotowie, przyjechałaby telewizja, żeby z księdzem Patrykiem nakręcić wywiad, jakich on tu rekolekcjonistów sprowadza, którzy krzywdzą dzieci i dźgają igłą. Straszna afera, małą igłą. A słuchajcie, moi drodzy, igłą można zrobić też coś dobrego. W zasadzie to po to została stworzona. Yy, miałem mały wypadek, opuśćcie ręce. Miałem mały wypadek ostatnio. Mianowicie to, co, to czarne, co mam na sobie, to jest sutanna.
To jest sutanna. I ostatnio sobie ją przez przypadek nadepnąłem. Nadepnąłem i tutaj ta podszewka, która jest na dole, po prostu mi się oberwała. I słuchajcie, moi drodzy, siostra, siostra Magdalena, która gra na gitarze, natychmiast dostrzegła, że mam tutaj coś oberwanego. No bo słuchajcie, nie miałem czasu, żeby to zszyć, a to jednak trzeba zszyć na maszynie. Ja nie umiem szyć na maszynie. Yy, więc wziąłem sobie, jak to oczywiście stary kawaler, <laughs> wziąłem sobie spinacz do papieru i to tak jakoś tak upchałem, bo stwierdziłem, jak to tak będzie wisieć, to się roztarga jeszcze bardziej. I siostra oczywiście już zobaczyła, że, że coś jest nie tak. Ksiądz ma tutaj oberwane. Więc oczywiście pojechałem do mamy i mama umie szyć na maszynie, więc mi to zszyła. Słuchajcie, igłą można zrobić również, taką małą igłą, coś dobrego, co każdy będzie mógł dostrzec. Zwróćcie uwagę. Można zrobić dobre rzeczy, można coś uszyć, można zrobić coś niemalże z niczego albo z kawałka materiału, który wyglądał e, zupełnie inaczej wcześniej. U- umiecie szyć igłą? Ja w szkole podstawowej, ja w szkole podstawowej miałem takie zajęcia i to chyba nawet jeszcze w jeden trzy właśnie, że braliśmy igłę i tam zszywaliśmy sobie takie małe maskotki. Naprawdę. Nie mieliście czegoś takiego? No to widzicie, ja miałem. Także, także słuchajcie, małą, drobną igłą można zrobić wiele. Wiele zła, ale też wiele dobrego. I mówię to dlatego, żeby wam powiedzieć, że my też naszymi drobnymi gestami możemy zrobić dużo złych rzeczy, ale możemy zrobić też dużo dobrych. Na przykład, moi drodzy, wystarczy czasami powiedzieć jedno słowo i komuś będzie bardzo smutno. Wystarczy tylko raz krzywo na kogoś spojrzeć i ktoś będzie przerażony. Ale można się czasami do kogoś uśmiechnąć i od razu się cieszy. Widzicie? Dużo mnie to kosztowało? Nie. Moi drodzy, to jest właśnie najpiękniejsze. Macie pewnie piękne marzenia i plany na przyszłość. Kto chce być w przyszłości youtuberem? Ręka do góry. Kto chce mieć milion subskrybentów na YouTubie? Opuśćcie ręce. Kto chce być sławną piosenkarką i zapełniać wielkie stadiony? Opuśćcie ręce. Który z chłopców chce być raperem i mieć po prostu miliony wyświetleń? No właśnie, opuśćcie ręce. Ksiądz Patryk chce być raperem, zawsze chciał być.
A ja wam mogę zdradzić, że nawet był przez jakiś czas, ale, ale nie, może nie będę nic więcej na ten temat mówił. E, moi drodzy, a kto chce być sławnym piłkarzem jak Robert Lewandowski? Okej, super. Opuśćcie ręce. Nie chcę gasić waszych marzeń. Dążcie do nich, ale chcę wam powiedzieć jedną ważną rzecz. Statystyka mówi, a niestety to jest to smutne, ale że większość z was nie będzie sławnymi youtuberami. Większość z was nie będzie sławnymi piosenkarkami, większość z was nie będzie wybitnymi piłkarzami. I wiecie co? Nie ma się co smucić, bo to nie jest najważniejsze. Nie jest ważne to, żeby być wielkim, sławnym i popularnym człowiekiem, ale żeby do tych ludzi, którzy są wokół ciebie, podchodzić z miłością. Więc moi drodzy, chciałbym, żeby wam to zostało z tych rekolekcji. Jedna prosta rzecz. Nie trzeba wielkich osiągnięć i nie trzeba wielkich czynów. Czasami wystarczą małe drobiazgi, żeby poprawić komuś dzień, żeby sprawić, że ktoś będzie szczęśliwy. Czasami wystarczy się uśmiechnąć i powiedzieć do drugiego człowieka dobre słowo. Czasami wystarczy podziękować i życie tych ludzi wokół was staje się, stanie się na pewno piękniejsze. Więc pamiętajcie o tym. Ładnie się do mnie uśmiechacie, strasznie się cieszę. Poprawiacie mi dzień tym. Także super. Od dzisiaj staramy się do każdego uśmiechnąć. Ja odkąd zauważyłem, że to naprawdę sprawia, że jest mi łatwiej w życiu, to też się staram do ludzi, nawet tych, których nie znam, uśmiechnąć i powiedzieć im dzień dobry. Okej, ja wam bardzo dziękuję za tę rekolekcję. Wspaniali jesteście. Mam nadzieję, że w życiu będziecie przede wszystkim spełnieni i szczęśliwi.